Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie i to, co zaraz usłyszycie, po prostu was wypieprzy z butów, bo <laughs> dredziarz będzie tatuować sobie dzisiaj całą twarz. Nie przesłyszeliście się. Mnie też to wypieprzyło z butów przed sekundą. No, to zobaczycie na dzisiejszym odcinku. Także <laughs> zapraszam do oglądania. Dlaczego?
Bo tak! Tak trzeba! Tak się robi! Co ty nic nie wiesz? Zakładam czapkę, widzisz ją? I robię Ameryczkę zawsze, całe życie! Czemu zadajesz dalej takie durnowate pytania? Trzeba robić flex, kasa i kurwy, rozumiesz to? Czy nie? Po co zadajesz mi takie pytania? Nie rozumiesz? Ja będę odstrzelony, cały w tęczy, rozumiesz? Moje życie jest kolorowe, nie szare. Dlatego muszę to pokazać, dlatego te dziary mi się przydadzą i pokażę wszystkim, kto jest numer jeden, number one!
Jak widzicie, totalnie mu odpieprzyło, także no cóż, ja nawet nie będę ingerować, po prostu ten człowiek będzie mieć całą mordę dzisiaj wydziaraną. Chcę to chcę. No i co sądzisz o tym, że dziara sobie całą twarz?
A, ten człowiek już dawno zbłądził z drogi swojego życia. Teraz rządzi nim szatan. Pójdę się za niego pomodlić.
Nowy na kanale? No to taki sam czerwony przycisk tam na dole. What the fuck, czemu ja w ogóle klęczę? Jesteś pewny, Hubert? Masz rodzinę, znajomych. Co o tobie pomyślą?
Stary, o mnie tu można dużo rzeczy pomyśleć. Ja jestem artystą. Człowiekiem, który cały czas coś zmienia w swoim życiu. Myślałeś, że skończyłbym z jedną dziarą na twarzy jak totalny pozer? Stary, to mnie nie jara, to mnie nie kręci. Ja muszę cały czas coś zmieniać. A to, co jak o mnie pomyślą, w tym momencie mało mnie obchodzi.
I oczywiście zapraszam do kupna mojej płyty! Bardzo fajnej płyty, która już nie jest płytą, ale możecie nową kupić na kamerzysta kropka store i ją tak samo rzucić, to będziecie ją mieć w takim stanie. E, gratis dorzucamy opaseczkę. Zapraszamy, kamerzysta kropka store. Co jest?
Dom ładny. Posprzątać? Mam swoje narzędzia. Posprzątać?
Za dwie godziny dziarka. E, po to żyję, po to żyję. Po, dla takich chwil właśnie żyję, nie?
Widzisz, co ja mam na głowie? Widzisz, co ona mi zrobiła? Raz poszłam do innej dziewczyny. Raz i zrobiła mi jedno wielkie gówno na głowie. Czaisz, że to w ogóle jeszcze było rozpuszczone? I też dwa razy gorzej wyglądało. Ja to spięłam w kitkę, a to pięć razy gorzej wyglądało.
Powiem ci, że, że, że marnie wygląda te twoje stilo i ja bym ściągnął.
Ona jest, to jest patologia, co ona mi zrobiła. Weź mi nawet nic nie mów. Wiedziałam, jak ja to zobaczyłam.
No to weź się ściągnij te łachy i tyle.
No nie, bo pójdę do tej mojej swojej, kurde pani, która mi robi ślicznie.
Dobra, ściągaj te włosy.
Widziałeś wcześniej, jakie miałam zajebiste włosy, jak robiłam.
Dobra.
Ona, ale ona mi nie naprawi.
Ja bym na...
Czyli mówisz, że dredziarz będzie miał wydziaraną całą twarz. Przecież ten człowiek jest chory. On naprawdę jest chory. To jest nienormalne, stary.
No chyba jest normalny. Co ty sobie dać cały ryj? Mm, czemu ty sobie dałeś cały ryj?
Słuchaj, robię to, ponieważ mnie to jara, mi się to podoba. I nie traćcie mojego czasu, bo ja jestem umówiony, mam już e, projekty, mam wszystko i musimy jechać.
To jest chore. Ale ty jesteś chory, zaraz o co chodzi?
Dobra, idziemy, idziemy na dziary, no nie interesuje mnie to.
Ty na to pozwalasz?
Wsiadaj w samochód i jedziemy.
Czemu ty na to pozwalasz?
Pozwalam.
Szka, szka, szka!
Mnie to przeraża. Naprawdę.
Lecimy na
To jest chore.
Jeszcze możesz się wycofać.
Z czego ja mam się wycofywać?
Twojej głupoty największej?
To jest głupota?
Tak?
Zastanów się, dredziasty.
To jest wizerunek, to jest kreowanie siebie.
Ty chyba nie wiesz, co to jest wizerunek.
No, <laughs> no właśnie ty nie wiesz, co to jest wizerunek.
Ale ty już masz swój wizerunek, bo przez to, jak się urodziłeś, swoją twarz.
Ale trzeba go jeszcze wymaksować, trzeba go
Jak wymaksować?
Aha! To robienie dziary na ryju to jest dla ciebie najlepsze.
wybustować, trzeba go jeszcze podrasować. Tak, to, to jest, to trzeba go podrasować, trzeba go jeszcze bardziej go jeszcze...
Ale życie to nie jest... Życie to nie jest gra, że osiągasz levele i musisz maksować sobie punkty dodaję do statusu.
Trzeba, właśnie tak trzeba, właśnie coraz wyższy level, coraz wyższy poziom.
Nie, nie trzeba, tak nie trzeba, tak nie trzeba, tak nie trzeba, tak nie trzeba, tak.
Więcej, więcej, tak trzeba więcej. Mnie to jara, mnie to kręci, mnie to buduje. Tak, właśnie taki napis chciałem, dokładnie taki. Dobra, fajnie, że tutaj się troszeczkę pozmieniało, będzie bardziej wyrazisty, tylko mniejszy, tak? Mniejszy, żeby nie był aż taki duży, no bo bez przesady.
Ta bez przesady, ty w, w ogóle nie widzisz przesady w tym, co robisz, także.
No.
To, że robisz się na ryju, to już jest przesada.
<laughs> Dobra, przestań.
Prze, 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 przesada.
Dobra, jak bardzo można to pomniejszyć?
Eee...
I y, ten napis będzie...
Raczej powiększyć, dredziarz.
Ten napis będzie po jednej stronie, a ten napis będzie po drugiej stronie głowy, nie?
No okej, zaraz zobaczymy.
To można już zejść na prawie sam dół.
Wyjdź, szatanie, z jego ciała.
Dobra, stary, spokojnie, nie?
Jak? Spokojnie.
Wezmę tą czapkę, żeby złe emocje i duchy na ciebie nie wpłynęły. Czapkę wezmę swoją, bo ci może źle wpływać na twoje samopoczucie.
Jeżeli blisko jest kościół, to jeszcze jest szansa się za ciebie pomodlić.
Dredziarz, rodzisz?
Tak. Robię.
A to twoja wybranka?
Mhm.
Jestem dumnym mężem w tym momencie. To będzie synek na pewno.
Tak.
Wiem, że to będzie synek.
Nie, to będzie... To będzie...
Dredziarz, główkę już widać.
Czyli mam rozumieć, że dopiero zaczynamy.
Tak, jesteśmy dopiero w początkowym etapie mojej metamorfozy i wielkiej, wielkiej przemiany.
Powiem wam, że musiałem się aż wyjść przewietrzyć, bo jest godzina dwudziesta trzecia i chyba spędzimy tutaj całą noc, bo on nie ma zamiaru przestać, on dopiero się rozkręca. Nie wiem, jak będzie wyglądać, ma zamiar wytatuować sobie dosłownie całą twarz. Ja myślałem, że on żartuje. Szczerze, jak zaczynałem początkowe sceny, myślałem, że to jest żart, że wytatuuje sobie dwa, dwa, trzy dziary, zrobimy clickbait i po prostu popchniemy ten film. Ale nie, ten człowiek naprawdę ma zamiar sobie wytatuować całą twarz. Już gorzej nie będzie.
Czwarty. Czwarty. I mu się to podoba, dla on mówi, że to jest dopiero początek.
No dobra, jesteście gotowi na reakcję?
Nie.
Nie, wyczekujesz.
Wydaje mi się, że nikt nie jest gotowy. Dobra, no to co, pokażę wam moją nową,
Dobra.
Nową twarz!
nową twarz?
<laughs> No pokaż, dawaj. Lecisz. Ja pier...
Jak tam podoba ci się moja wizja artystyczna?
O kur...
Co ty? Jeszcze nie jest za późno, Bóg ci jeszcze wybaczy. Mamy umówionego księdza i egzorcystę.
Stary, nie rozśmieszyj mnie.
Ja...
Chcę wygonić tego szatana z ciebie.
Po, pokaż, pokaż.
Boże.
Już ze mnie nic nie wygonisz.
Pokaż, dredziarz, pokaż.
Ale ja mam naklejki, to tego tak nie widać, bo mam nalepki takie, żeby ochronić twarz.
Jezu Chryste, widać wszystko.
Już miałeś tak, miałeś naprawdę ładniejszą twarz bez tych i tych
Weź, weź się obróć w lewo.
A ty?
tatuaży.
Obró- obróć się w lewo.
Jak ty mo...
Tak jestem piękny.
Obróć się w lewo.
Co?
Po boki pokaż.
Chodzi ci o mój sztylet z diamentów? Diamond Red. Diamond, Diamond Red.
<laughs> Weź sobie.
<laughs>
Ja, jesteś chory, typie, nie?
Szatanie.
Diamond Red.
Jesteś chory, nie?
Ej, Kamuś, bo trzeba...
Czekaj, jeszcze te napisy.
Bez strachu.
Słyszysz? Bo trzeba egzorcyzm zrobić.
Pokaż te napisy. Jaki egzorcyzm?
Bez strachu, stary.
No jest chory, no, co mam ci powiedzieć.
No jaram się, no co mam wam powiedzieć? Lubię tatuaże, lubię ten ból. E, jara mnie to okręci i, i tak się na tym nie skończy. Pewnie będę wydzierany cały od góry do dołu, no.
Ale na twarzy jeszcze coś planujesz robić.
Nie, nie, na twarzy już, już nic nie robię.
<laughs> Także cóż, dziękujemy Państwu za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli podobał Wam się taki format prowadzenia odcinka, to zostawcie e, łapeczkę w górę. E, oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji. E, no i cóż, widzimy się już jutro o godzinie piętnastej bądź piętnastej trzydzieści, bo nie wiem, o której dokładnie e, montażysta wrzuci nam film. Także pa pa!